Cześć, siemanko, witam wszystkich bardzo serdecznie w kolejnym odcinku z C S G O. Dziś gramy sobie nietypowe, bo gramy sobie oczywiście po raz drugi na serwerze Bid for Skins o podbicia. Gram tu już bardzo, bardzo długo i bardzo często, bo no gram tu po prostu podbicia, tak mam już dużo podbić, a w ogóle skinów nie podbijam. Ale nie o tym tu gadam dzisiaj. sześćdziesiąt osiem w, na tym, na usajcie. No i oczywiście moi koledzy, znaczy grałem sobie tu ze mną, jak widzicie, już mnie jedna osoba zaprosiła. No i co mogę powiedzieć, zapraszam was bardzo na ten serwer.
Po tej rundzie nagrywasz?
Co?
Co?
Po tej rundzie nagrywasz?
Już nagrywam. Właśnie się witam. <laughs> Nie, bo to już też z kolegami się gadałem, że mogą się powitać, przywitać. Nie powiem. E, Jak widzicie, już na początku jeden gracz już się przywitał. Ajajaj. Ej, no, więc bez zbędnego gadania po prostu możemy grać. Jak chcecie, możecie się przywitać.
Elo.
Elo, elo!
Ela. Dobra. <laughs> Jak oczywiście e, nasz kolega Luki będzie się wygłupiał. Oczywiście jest to bardzo fajny serwer, gram tu praktycznie cały mój wolny czas. I gram już u, u, bardzo długo. I po prostu zapraszam was na to, tak? Będziecie mnie mogli tu bardzo, bardzo często spotkać.
To trzeba stać.
trzy H P mu zostało na outside.
Gdzie? Ja jestem w lobby.
Matko, na lewo będziesz miał od razu, na lewo.
Kurde. Jeden w radio.
Od razu na lewo. Tutaj tak.
Dobra.
Dobra.
I chciałbym wam powiedzieć, że seria z Minecrafta będzie się ukazywała trochę rzadziej niż seria z C S A, bo zauważyłem, że seria z C S A ma się bardziej podoba. Więc czemu by nie, tak? Dobra. No i oczywiście też możecie wbijać na ich stronkę. Oczywiście link będzie w opisie. Eee, tak. No i możecie też bić ich na, na ich fanpage'a. Nie wiem, może dam link, ale raczej dam link do y, ich
Cicho.
do, do ich strony, do ich fanpage'a. I tam będziecie mogli sobie wejść pod post i zobaczysz.
E, będziecie mogli sobie zobaczyć, jak ogarnąć sobie, jak zrobić tutaj, żeby dostawać, dostawać podbicie po prostu. I chciałbym wam tylko powiedzieć, że za siedem minut gry na tym ich serwerze dostajecie jedno podbicie.
Kurde, dwóch było. Dawajcie wszyscy na B.
Colin.
Co chcesz, Szafrun?
Kurwa, nie wierzę.
<laughs> Jeszcze uwierz, że nagrywam.
Aha, no to zajebiście.
A, ty jesteś na odcinku.
No to zajebiście, kurwa. Ja tak patrzę, to jest Colin dzisiaj, kurwa.
E, dwóch fangarza. <laughs> No.
O kurwa.
Tam jest dwóch fangarza. No, więc sobie po prostu gramy, nie będziemy sobie tak... Nie mam po prostu tematów, żeby gadać na odcinkach. A po prostu sobie tak gadam, bo gadam. Oczywiście też bym wam chciał powiedzieć, żebyście udostępniali te filmy, żeby po prostu docierały do większej ilości użytkowników.
Ale no, dobra. Brawo.
Dobra.
Plecy masz.
Oczywiście teraz wszyscy mnie będą się czepiali, czy nagrywam, czy nie, ale to mnie jakoś tam nie, nie, nie przejmuję się tym, po prostu w szkole też do mnie grają.
I wentyl.
Colin. Dobra. W szkole też do mnie mówią, ej, Colin, coś tam ten, ale ja się tym w ogóle nie przejmuję. Oczywiście możecie też wbijać do mojego fanpage'a, chociaż ostatnie filmy. Dobra. Dalej.
Kurwa, jeszcze brakowało, żebym ping miał.
<laughs> Dobra.
Pierdolę.
Dobra. Ja sobie na luzie. To jeszcze nagrywamy, ale to nie chodzi tu po prostu, żeby grać o, o wygraną, tylko po prostu tak sobie.
Lecę outside'em.
Tak sobie, żeby do zabawy, o.
Minus dziewięćdziesiąt jeden.
Trzy, cztery, dobra, lecimy. Może to sobie posiedzimy.
No kurwa dobre przez smoka, ja pierdolę.
To nie pierdol.
Kurwa te M X X R kurwa za to jebane jak chuj. Co z Free Fire'em biega i kurwa napierdala.
Świnia. Ajajaj.
No.
No jak widzicie, to już wam się nawet adres wyświetlił, więc możecie sobie, nie wiem, zatrzymać albo cofnąć, żeby jedną rzecz byście mieli z głowy. No i oczywiście też możecie tu wygrać bardzo fajne skiny. Od czasu do czasu jest tu też wystawiana kosa na licytację i... Ale też jest to ryzyko, że można przegrać po prostu, tak. Dużo osób tu gra. Tak nie wiem jak sobie na B. Tam są w hangarze. jeden na A, trzydzieści cztery.
Ty ich nie słyszysz?
Dobra. Jak widzicie, ja mam akurat V I P-a sobie wykupiłem. Ale też dostałem wczoraj informację, że niby V I P mają usunąć, bo dużo osób. Yy, tam jest po prostu, żeby wykupić, trzeba wysłać S M S-a, to się dostaje kod i jeszcze trzeba dopisać swój I D Steama. A niektóre osoby w tym I D Steama wpisują byle co i kupują i, i potem nie dostawają V I P-a i po prostu piszą do adminów, a admini po prostu na tym tracą, tak? Znaczy ogólnie serwer. Tak myślę, że jeszcze sobie yy, zagramy sobie powiedzmy cztery rundy, tak żeby było dziesięć rund. No i będziemy kończyć. Oczywiście też możecie pisać, bo zauważyłem, że wybija w tym momencie, co nagrywam, już jest sto jeden subskrypcji na moim kanale i chciałbym wam się zapytać, czy byście yy, czy byście chcieli yy, taką serię Overwatch z C S A?
Dwóch tam.
No, moim zdaniem by była to fajna seria.
Była to fajna seria i na pewno by było fajnie.
No, niezłe W H masz, kolego.
Kto? Jak oczywiście widzicie, to się...
Ten M X R R. Przecież to kurwa jest odpalona, nie?
No dobra. Oczywiście, no widzicie, jak są nierówne składy, po prostu przerzuca osoby do innych tych i... Widzieliście, miałem już dwóch kolegów w teamie, jeszcze trzeci się znalazł albo poprzedniej. I
O luju.
ich poprzenosiło, tak? Ajajaj.
No.
Nie. Jeszcze gra to rycho po szkole, więc
Weźcie to reportujcie, kurwa.
od razu. Ale który to jest jeszcze raz powiedz?
Ten pierwszy, kurwa.
Ten pierwszy.
Ten M X R?
Przecież on ma W H.
No. Się po, po odcinku go zreportuję. <laughs> No i oczywiście jak powiększymy
No nie blokuj, ziom.
liczbę subskrypcji na moim kanale, będzie su, nie wiem, powiedzmy z tysiąc albo półtora tysiąca, to yy, już w tym momencie akurat ogarniam live'a.
Podstać, podstać, no chodź tu. Dziękuję.
O, mam ochotę zrobić po prostu live'y.
Jezu.
No. I wiedział, że idziemy, a kurwa na łoku, nie?
Dobra, sobie zastopujemy.
Drewno.
Ja patrzę lobby, nie? B jest paka?
Tak.
Dobra. Ja lecę rampa.
Jestem.
Dobra.
Chciałam wyjść i wejść.
Gdzie jest? Dobra, chodź, uciekamy. Dobra. Albo po prostu zagramy sobie.
Jak coś, daj linka do filmu.
Aj, aj, aj. Outside był.
Nie. Jak to zrobiłeś?
Chłyszysz, chłyszysz, chłyszysz?
Tak, chłychę.
No, gitara.
Masz nawet y, moją nazwę na czacie. Dobra. Zagram sobie całą grę i myślę. Dobra. Już sobie to była skina. Oczywiście na tamtej stronce nie, nie wgrałem żadnego skina, bo po prostu
Lecę na B od razu.
nie chce mi się siedzieć w ogóle. Zresztą za mało osób to tam nie ma, ale dużo jest trochę ich.
Plantuję na B. Chodźcie na B szybko.
Ah, dobra. Spokojnie sobie gramy. Denerwujemy się.
Weź mi tu posadź.
Podsadź go na silos, kolego. Uciekł se. Dobra. Spoko. Zdefowali sobie, ale... Dobra, to jest ostatnia runda po tej stronie.
Na B ciśniemy.
Dobra.
Dragon.
Ta.
Posadź mi na silosie.
Dobra. Jezu, spadłem.
No, wiedziałem.
Hej, pakę.
Idę. Lecę. Dawaj.
Hej, pakę.
Lagi są, kurwa.
Dobra, tu rzucimy sobie smoła, tu rzucimy sobie flasha. Flash, uważaj! W hangarze jeden, chodź z tą paką. Dobra. Zamiast iść tu ze mną. Gdzie był?
Kurnik.
Jeden rampa. Dobra. Pakę macie w wentach. Dobra. Chyba. Albo przed wentami. Dobra. No ludzie sobie gramy. Oczywiście szkoda, że nie można na tej stronie dawać e, podbić komuś, bo bym zrobił taki giveaway, takie losowanie.
Jej, wygraliśmy.
Dobra. Ostatnia mapa po tej, ostatnia runda po tej stronie była. Dobra. No i jeszcze dwie rundy muszą wygrać terroryści i będzie wygrana.
Dragon.
Dobra. Bebol cały czas do mnie do teamu przychodzi.
To.
<laughs> Ten Bebol, bo cały czas się zabija i do nas do teamu przychodzi. Idą rampę.
No.
Na rampę go!
Jeden rampa, dwóch rampa. Dobra.
Wszyscy poszli.
No i na luzie sobie po prostu gramy. Wiecie, czasami tu gra bardzo dużo osób i są bugi z y, V I P-ami.
Zabrałem im killa.
Po prostu V I P-ów nie pokazuję, ale normalnie macie V I P-y, tak. Macie tu po prostu też możecie sobie kupić V I P-a na jeden, siedem albo trzydzieści dni bodajże.
Luki.
Co?
Co masz takie zdjęcie?
No jeden, no jeden dzień jest bardzo tani, bo kosztuje bodajże z V A T-em
Czemu nie?
Się pytam.
złoty trzydzieści, złoty dwadzieścia trzy. Jakoś tak. Jest on bardzo tani, ale niedługo mają niby usunąć, bo
Bo myślałem, że to ty.
I dobrze myślisz.
wiadomo, problemy, ale spokojnie da radę.
Aha.
Ale miał zasięg ten na tylu.
No.
Co?
<laughs> Dobra, spokojnie sobie gramy.
Cześć, to znowu ja.
Cześć. Ej, powiedz mi, synu, ty masz coś?
Nie.
Nie, kurwa, wcale, team jest na tym, a ty mierzysz, kurwa, z wyprzedzeniem na niego.
Ej, dobra, po odcinku go będziesz wyzywał, ej!
Lepiej się poruchać.
Jeszcze tego tu brakowało.
<laughs>
<laughs>
Kurwa, cały czas próbowałem do ciebie dojść, ale mi się nie udawało się.
A się wszyscy na YouTube'a garną.
Co?
Nie?
Wszyscy się na YouTube'a garną.
Kurwa, nie znam takiego słownictwa, co to znaczy?
Co?
No kurwa ga...
YouTube?
<laughs> Nie!
Kurnik. Kurnik.
Drzwi. Kampi. Dwóch drzwi.
Nie ma. Jeden drzwi jest. Szkoda, że te drzwi się zamykają. On jest na w drzwiach. No, zabił mnie. <laughs> On pójdzie B rampę chyba.
Kurwa, chciałeś zabić.
Rampa B. Albo nie? Albo outside. Dobra, nie zdążę. Dobra.
Siedzi na A ciągle.
No kurwa, dobrze.
Wiśnia! Za, nałapałeś się akurat pod sam koniec odcinka.
Co?
Ja pierdolę.
Ale ładnie było.
Czekaj, cicho! Wiśnia, co mówisz?
Serio?
Tak.
Serio?
Nagrywam całą mapkę.
No to weź jeszcze raz, on, on na serwer.
Dobra, dobra, dobra.
No nie ma tak.
To, albo chodź turniej zagramy.
Jeszcze jeden. Nie, jeszcze jednego nagram.
Albo chodź turniej zagramy.
Nie!
Czemu?
Barata lubi serwery.
Nie chce mi się tak długo grać. No, ten serwer jest fajny, bo podbicia lecą. <laughs>
No.
No dobra.
Dzisiaj sobie czterysta wykupiłem.
To następny nag... Będziesz nagrywał, to ja będę zajebiście grał.
Ale pingi.
Mój jest. Drugi headshot.
O kurwa, zostawcie mi kogoś. Bo chcę być, chcę być pierwszy.
O. Gdzie oni są, luju?
O kurwa, on siedzi na tym, na daszku.
Nie przeklinaj.
Mhm. On się tyle naprzeklinał, że to jest masakra.
Jest, bania na koniec.
Wentyl.
Dobra.
Obity.
Gdzie on jest?
Z wentylem zszedł na dół. Idź tam, Dragon. Oglądam cię.
Dobra. Nie, bo to jest yy, paka.
Cicho. Ja to jeszcze ugram.
Jest nas czterech, ale dobra.
Dragon.
M V P za wejście na serwer.
Ale flash.
Podstawa.
Celownik wyżej, Rotaj.
Patrzę pod, patrzę pod.
Dragon, ale ci bani trafiłem.
Aha.
Uważaj, skuterem zapierdala do ciebie.
Nie?
A, zabiję. M V P! <laughs> Ale wy nie macie. Dobra.
Dobra, kurwa, mam awkę, nie masz szans.
Ludzie sobie pogramy.
Coś tam dupę jeszcze.
Rataj.
Tak. Tak.
Chodź nagramy na jeden na jeden.
Aha, wiesz jak ja cienko gram.
Jaką masz rangę?
G jeden. Ale miałem kałacha, ale ten...
No to ja mam Silvera piątkę.
Ten... Ta ranga, znaczy ten system taki głupi jest.
No mi tam brat cały czas spada, więc wiesz.
Wojtuś?
No a jak?
<laughs> Ten to loj.
Przecież on się raz odpalił na haksa, gdzie waka dostałem. No kurwa, jak lato to banie sadził i... <laughs>
Uuu. Ej, jeden jest chyba w tym, w hangarze. Jeden idzie w tą dobudówkę.
Drago, no Drago idzie. Drago, on to ma tego
Bebol, jeden idzie tą dobudówkę. Jeden wenty. Gdzie ty, Luj, kampisz? Idź B! Pięknie. Pięknie. Szkoda, że nie da się zrobić takiego fajnego spowolnienia, jak ta kula leci, nie? <laughs> No, masz skilla w lataniu, luju.
Dobra, jeden.
Wące flya. A jakbyś go zabił, nie? <laughs> To by byłbyś luj, nie? No.
B, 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 B.
Dobra. Mówiłem, że nagram całą tą grę, ale już nie ma praktycznie sensu tego nagrywać, czy wygramy, czy przegramy. I Zyzol. Eee, oczywiście eee, kończymy już ten odcinek, bo już nie ma sensu praktycznie, więc łapkujcie, subskrybujcie, udostępniajcie, żeby było was coraz więcej. Jak chcecie, możecie się pożegnać.
Kurwa, nie wierzę. Nie, no baby.
Nara.
trzy, dwa, jeden.
Chuj wam w dupę, kurwa.
Na razie.